Co ja mam w końcu robić?
No wiesz, siedzisz na ławce i zapalasz papierosa. Tutaj możesz usiąść. No i tutaj będzie taki cut. Pamiętasz, siedzisz na ławce i zapalasz papierosa. No to co, wszystko ok?
Tak?
No to kamera.
Poszła?
No nie, ale no co ty robisz? No nie, no nie tak miało być.
Co ty robisz?
No nie, no. Wiedziałaby, że nie ma iść, gdyby poszła na warsztaty filmowe jedno ujęcie w łebie.